Czy prawdą jest, że jeden z byłych szefów C B A ma poważny problem alkoholowy, o którym wiedzą w służbach i problem, który no de facto w normalnym państwie zostałby uznany jako za zagrażający bezpieczeństwu?
Tak mówią na mieście, panie redaktorze. <laughs> Też odpowiadając ogólnikowo.
Ogólnikowo, rozumiem, ale z, z, rozumiem, że z tym właśnie też panu się zdarzało imprezować.
I co najlepsze, że podczas pierwszego naszego spotkania i poznania się doszło do sytuacji, kiedy ten człowiek zgubił swoją legitymację służbową i na drugi dzień została znaleziona w krzakach. Żenujące.
No serio?
Serio.
Człowiek, który piastuje tak wysokie stanowisko w służbach specjalnych, robi takie rzeczy, to jakoś mi się nie pasuje specjalnie. Albo za dużo filmów oglądałem o dobrych szpiegach.
Owszem, można nawet i szympansa nauczyć chodzić po schodach i pewnie dziś Kamiński z Wąsikiem są bardziej oczytani w przepisach niż w tamtym okresie, ale nie zmienia to faktu, że poważanie wśród poważnych funkcjonariuszy z ogromnym doświadczeniem po prostu nie mają tego poważania. Czym innym jest, kiedy służbą kieruje osoba, która jest merytorycznie przygotowana do tego, żeby piastować taką funkcję, ma doświadczenie, sama zjadła zęby na prowadzeniu operacji specjalnych, ma merytoryczną wiedzę w zakresie przepisów prawa, ale też i ogromną praktykę. Ludzie, którzy nigdy takiego doświadczenia nie mieli, to później dostając tak skomplikowane narzędzia operacyjne w swoje ręce, zachłystują się tym i tracą głowę i niestety tak się kończy.